Cześć, nazywam się Tomasz Apanasewicz, jestem doradcą kulinarnym w Akademii Pizzy. Dzisiaj zrobimy Parmigiana di melanzane, czyli słynną sycylijską zapiekankę. Do stworzenia dania będziemy potrzebować oliwę, bakłażan, mozzarellę, parmezan i pomidory San Marzano do stworzenia sosu. Zaczynamy od pokrojenia naszego bakłażana w grube plastry. Wlewamy sporą ilość oliwy na patelnię. Na rozgrzany olej wkładamy naszego bakłażana i smażymy na złocisty kolor z obu stron. W międzyczasie kroimy naszą mozzarellę na drobne plasterki. Usmażonego bakłażana przekładamy na ręcznik papierowy, tak aby odciągnąć nadmiar oliwy. Następnie zaczynamy komponować naszą zapiekankę. W pierwszej kolejności wykładamy odrobinę sosu pomidorowego na sam dół blaszki, po czym zaczynamy układać kolejne warstwy. Zaczynając od bakłażana, poprzez sos pomidorowy, mozzarellę i odrobinę startego parmezanu. Wszystkie kroki powtarzamy do momentu, kiedy nasza wieża jest gotowa. Tak przygotowaną zapiekankę wkładamy do pieca na sto osiemdziesiąt stopni na około piętnaście minut. Parmigiana, tak jak wiele zapiekanek, najlepiej smakuje następnego dnia. Także po upieczeniu zostawiamy naszą zapiekankę w lodówce i odgrzewamy zaraz przed podaniem na stoły. Zaczynamy od nałożenia niewielkiej ilości ciepłego sosu na spód naszego talerza i na górę wykładamy naszą zapiekankę. Dekorujemy ją odrobiną świeżego parmezanu i listkiem bazylii.